Dzisiaj, jeśli chodzi o cenę bitcoina, panie i panowie, koniec gry. Koniec gry. Słuchajcie, chcę wam pokazać jeden wykres, o którym jeszcze nie mówiłem, na który jakoś nikt teraz nie patrzy w kontekście bitcoina, a który pokazuje nam coś strasznego. Naprawdę, to wygląda szalenie. Chcę wam dokładnie wyjaśnić, co widzę teraz na wykresach. Oczywiście pokażę wam moją, myślę, trzydziestomilionową transakcję, gdzie oczywiście już wziąłem osiemdziesiąt procent zysków. Porozmawiam o tym, kiedy wezmę kolejne zyski. Jest jedna konkretna rzecz, która musi się wydarzyć. Gdy to się stanie, ja to zrobię. Po raz pierwszy będę mówił o konkretnym celu cenowym, który może was zaskoczyć. Przejdźmy od razu do rzeczy. Chcę być zwięzły, ale żebyście pojęli wagę tej aktualizacji. Najpierw przejdźmy do sedna, od razu do wykresu. A tak przy okazji, jeśli chcecie ciągłych, codziennych aktualizacji na tym kanale, nieważne gdzie jestem, nieważne kiedy, rozwalcie przycisk lubię to do nowego rekordu, bo chcemy, żeby Bitcoin osiągnął nowy rekord wszechczasów. Oby przynajmniej do przyszłego roku. No dalej ludzie, naprawdę tego chcę. Zresztą porozmawiajmy o Bitcoinie. Więc tak, moja pozycja tutaj, widzicie, już zrealizowałem piętnaście milionów dolarów zysku. trzy i pół miliona dolarów niezrealizowanych zysków wciąż jest w tym handlu Bitcoinem. Pytanie brzmi, kiedy to wezmę, bo trzy i pół miliona U S D, jeśli wydarzy się ta jedna konkretna rzecz, nie chcę zostać zlikwidowany i tego stracić, prawda? Chcę wyciągnąć z tej transakcji jak najwięcej zysków. A wiesz, że na tym kanale zgarnialiśmy je przez cały rok. Nie promowałem wtedy żadnego handlu na ślepo, bo wiedziałem, że ludzie stracą na tym pieniądze. Ja też bym stracił. I jak wiecie, my, społeczność M M Crypto, może nie wzbogaciliśmy się w tym roku, ale przynajmniej nie straciliśmy wszystkich pieniędzy, prawda? Teraz pytanie, jak zarabiać skupiając się na Bitcoinie? Cóż, planuję wziąć więcej zysków z tej transakcji. Pytanie kiedy? Ostatnie zyski brałem przy sto osiemnaście, sto czternaście, sto cztery i ostatnio przy dziewięćdziesięciu ośmiu tysiącach dolarów. Więc teraz chcę porozmawiać o tym, co dokładnie musi się stać, żebym mógł zrealizować nowe zyski. I ostatnio skupialiśmy się głównie na tym kanale, co bardzo nam pomogło przewidzieć ruchy Bitcoina na tej wstędze E M A, prawda? Gdzie przewidzieliśmy spadek z dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy do osiemdziesięciu dwóch tysięcy dolarów amerykańskich dla Bitcoina. To dokładnie się wydarzyło. Teraz pytanie brzmi, co wydarzy się dalej? Gdy Bitcoin podbił do dziewięćdziesięciu czterech tysięcy, mówiłem wam spokojnie, wyluzujcie. To może być odbicie zdechłego kota. Teraz znów spadliśmy poniżej osiemdziesięciu E E dziewięćdziesięciu tysięcy i pytanie brzmi, co wydarzy się dalej. Na co chcę teraz zwrócić waszą uwagę? Zapomnijmy o wstędze E M A, dobrze nam służyła, prawda? I tak, opór nadal wynosi dziewięćdziesiąt osiem tysięcy, co wcześniej było wsparciem. To zostaje, ale jest jedna rzecz, na którą chcę zwrócić twoją uwagę, a mianowicie poziomy W P V R, czyli zakres wolumenu na wolumen, który jest poziomym wolumenem na każdym poziomie cenowym, na którym handlowano. I tutaj widać te linie, te poziome niebieskie i pomarańczowe linie, one reprezentują ten W P V R. Widać tam duży wolumen obrotu, gdzieś pomiędzy poziomami osiemdziesiąt dwa co było poprzednim dołkiem i oczywiście aż do sto dwudziestu dziewięciu tysięcy dolarów amerykańskich. Najważniejsza część to nie to. Najważniejsza część to nawet nie jest punkt kontrolny gdzieś na sześćdziesiąt sześć tysiącach. Właściwie ten punkt kontrolny sześćdziesiąt sześć tysięcy dolarów, ta czerwona pozioma linia, to druga najważniejsza część. Najważniejsza część tego wykresu, i to jest to, co wszyscy przeoczają, i to jest ta przerażająca część, to kolejna taka. I w to właśnie chcę się zagłębić, słuchajcie. Przy okazji wkrótce wrzucę nowy film. Link do niego znajdziecie poniżej w opisie wideo. Jak spalić swój niebezpieczny tłuszcz brzuszny za pomocą Oreo.
Jest pewne zastrzeżenie. Posłuchaj, obejrzyj ten film. To parę minut.
To szalone, szalone, poparte nauką. Obejrzyj wideo w opisie poniżej. Sześciopak dzięki jedzeniu Oreo. Więc to prawie zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Link poniżej do mojego kanału o zdrowiu, który teraz kompletnie podbija sieć. Niektóre z filmów mają już prawie sto tysięcy wyświetleń. Szaleństwo. Dziękuję za wasze wsparcie. Więc widzicie, niektóre z tych filmów mają więcej wyświetleń niż te o krypto. Ludzie zaczynają rozumieć, że zdrowie to prawdziwe bogactwo. Ale wróćmy do bogactwa, co nie? Najstraszniejsza część tego wykresu Bitcoina to nie jest poziom, to nie jest punkt kontrolny W P V R, który mógłby wskazywać nowy cel cenowy, jeśli sprawy pójdą źle, prawda? Który sięga aż do sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesięciu tysięcy? Nie. Najniebezpieczniejsza część to ta pusta przestrzeń między osiemdziesiąt dwa a siedemdziesiąt tysięcy dolarów amerykańskich. Czy widzisz tę pustą przestrzeń tutaj, gdzie umieszczę tam kursor? Właśnie tutaj, ta pusta przestrzeń, gdzie po prostu nie było żadnego wolumenu obrotu, a ta pusta przestrzeń była miejscem, gdzie wcześniej mocno pompowaliśmy, więc nie doszło tam do akumulacji wolumenu. Oznacza to, że jeśli przebijemy poziom osiemdziesięciu dwóch tysięcy, jest tam cała pusta przestrzeń, nic, jeśli chodzi o horyzontalne wsparcie wolumenowe. Oznacza to, że jeśli spadniemy poniżej osiemdziesięciu dwóch, to niemal na pewno zobaczymy ostry spadek, a kolejne wsparcie pojawi się dopiero przy siedemdziesięciu tysiącach dolarów. Więc to, co teraz robię, to jestem gotowy. Jeśli spadniemy poniżej osiemdziesięciu dwóch, jestem gotowy zamknąć resztę mojej transakcji, a potem przygotować się na moją nową nadchodzącą transakcję o wartości stu milionów dolarów amerykańskich z siedemnaścioma milionami dolarów, które w tym momencie zarobię na tej obecnej transakcji, która była otwarta przez trzy lata. Wezmę sporą część, nie całość, chcę cieszyć się życiem, oczywiście, również dzięki temu. Wezmę sporą część z tego i zainwestuję w nowe przedsięwzięcie. A jeśli chcesz poznać moją dokładną strategię, nie tylko zasubskrybuj kanał, ale przygotuj się na film, w którym pokażę, jak otworzyć moją następną stomilionową transakcję bardzo, bardzo szybko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Drogie panie i panowie, pamiętajcie też o zdrowiu. Obejrzyjcie nowy film, który znajdziecie na kanale w opisie i przypiętym komentarzu. Widzimy się już wkrótce.